I see trees of green,
Film producenta Alicji w Krainie Czarów
I see them bloom for
i Czarownicy.
me and you. And I think to myself,
To pan jest doktorem Dolittle?
Już niedługo.
Czeka nas podróż długa i niebezpieczna.
Pakujcie manatki w drogę!
Rozmawiasz ze zwierzętami?
babies cry, watch them grow, learn much more than I know.
Każdy czasem się boi.
And I think to myself,
Cześć, Barry.
Cześć, przekąsko.
Najwyraźniej to przeznaczenie.
Robert Downey Jr. jako
myself, oh, what a wonderful world.
Doktor Dolittle. Wkrótce w kinach.